Czym się różni przychód od odchodów? Od dochodu. Czego, kurwa?
Uciekłeś z psychiatryka? Nice, Adrian. Kurwa. Boże święty. Też wczoraj podobnego czegoś doświadczyłem, tylko nie bez zabicia oczywiście. Siadłem sobie i tak siedziałem na zewnątrz, tak z 20 minut i gołąbek siadł obok mnie, a raczej obok nas. No i siedział sobie, wygrzewał się na słońcu gołąbek, a raczej pani gołąbek. No i tak się gapiłem na niego, nie wiem, z kilkanaście, kilkadziesiąt, no kilkadziesiąt nie, z kilkanaście minut. I po kilkunastu minutach patrzę, a ona się tak rozciągać zaczyna. Tak jedną łapę wyciąga, tak drugą łapę wyciąga. I tak zastanawiam się, o chuj chodzi, czy to joga, czy coś, a to się okazało, że się rozciągała przed... Znaczy, no po 15 minutach gdzieś przyleciał pan gołąbek, siadł na niej, 3 sekundy i po sprawie. No. Tak było. A potem po całej akcji domagała się jedzenia od niego i mu dziobem do jego dzioba. Próbowała żarcie jakoś wyciągnąć, a on nic nie miał i zaczął szukać po stosunku dla niej.
Niger.
A. Czemu tak dziwnie stoi ona? To jest ta, którą postrzeliłem, ale której nie zabiłem. Kurwa. <laughs> Boże święty. Weź. Gówno jebane.
Kolejne dośrodkowanie na pole karne. Robert Gumny wybija piłkę, Sane, piłka na lewej nodze, Sane! Gikiewicz, więc co? Lewandowski! Gol! Zrobił go! Patrzcie na Robert Made in Poland! Zrobił go 41 gol Roberta Lewandowskiego od chłopaka, który urodził się w Warszawie przez pierwsze kroki w Lesznie, a teraz świeci jego gwiazda w piłkarskim firmamencie. Robert Lewandowski! Brawo, brawo!
15 osób jest głosowanie. Natala X3. Kto?